Niech na ten czas to będzie nasza formacja, spotkanie z Jezusem w Jego Słowie, a dla tych, które mogą, także znaleźć czas na adorację Najświętszego Sakramentu, spotkanie z Jezusem w tajemnicy Eucharystii. Czwarte pytanie. Jak mogę lepiej poznawać dar Boży i tego, który jest dawcą? Bóg, kiedy wybiega nam naprzeciw, kiedy do nas przychodzi, zawsze najpierw nas obdarza. Tak też było z Jezusem, który powiedział do Samarytanki: gdybyś znała Boży dar. Czy już znasz to dobro, którym Bóg cię obdarzył? Czy już wiesz, kim jest ten, który cię obdarza? Pomyśl o tym dzisiaj.